Je, o, super bonus, kurwa. Ze straży pożarnej chwilę was obejrzę i jadę. Pomagać, to powodzenia. Pato. Skąd ja jestem? Alfa Centauri. Z Ostrawy. Już, już yy, wysprzęgliłem się z tego, że Alfa Centauri, Alfa Centauri jest w Ostrawie, więc Ostrawa jest zalana w chuj. No. Super jest na pięć. No nie, no to jest super. To jest, no to lepszy, no. Super, super. Dawaj. Więc no... Moje miasto było w pizdu zalane, naprawdę bardzo mocno. Mieliśmy dwa dni bez prądu, nie mieliśmy jak wrócić na chatę, musieliśmy spać dzień w hotelu. Wszystko opowiadałem wczoraj na streamku. Uwaga! O, tak jest, pa! No dawaj. Dawaj to. To będzie dobre. Pa. Dawaj to! Dwa, pyk. Oj, kurwa, to jebnie, pa. Oj, będzie srogo, będzie srogo. Będzie srogo, pa. Uuuu! Kurwa mać. Dawaj jeszcze, dawaj jeszcze, dawaj jeszcze! Jest, ja pierdolę, pa! O kurwa! O kurwa! Pa, pa, pa! Patrzcie to, ja pierdolę. Pa! Pa to! Jasny chuj. Paterato. Ah, shit.